Witajcie moi kochani, dzisiaj przychodzę do Was z trzema komiksami. Z komiksem pod tytułem Piekna, z moim ukochanym trzecim tomem Donżonka oraz z kolekcją Toppiego. I co ja mogę Wam o tym komiksie powiedzieć? W końcu, w końcu doczekałam się trzeciego tomu mojego ulubionego i ukochanego Donżonka. Znowu miałam niesamowitą przyjemność poznać kolejne przygody tych zwariowanych bohaterów. Znowu się świetnie bawiłam, znowu uśmiałam się do łez i znowu z niecierpliwością oczekuję kolejnego tomu. Jeśli czytaliście poprzednie tomy, to doskonale wiecie, czego się spodziewać. Pewnie już macie ten komiks i dawno temu go przeczytaliście i bawiliście się równie dobrze jak ja. Ale jeśli jakimś dziwnym zbiegiem okoliczności nie czytałaś, nie czytałeś poprzednich tomów, nie masz ich w swojej kolekcji, to ja nie wiem, na co jeszcze czekasz. Marsz do księgarni, przed komputer i kupuj, zamawiaj poprzednie tomy i czytaj. Ale że nigdzie nie są dostępne? Wyprzedały się i nigdzie nie można ich dostać? Cóż mogę rzec? Sam sobie jesteś winien. Trzeba było brać, jak tylko się ukazały w sprzedaży. A tak na poważnie, z tego co wiem, to mają być dodruki poprzednich tomów, ale nie wiem kiedy. Musicie się uzbroić w cierpliwość i poczekać, aż znowu będą dostępne. W internetach spotkałam się ze stwierdzeniem, że tom trzeci można czytać bez znajomości poprzednich, że przy lekturze trzeciego niczego się nie traci i spokojnie można po niego sięgnąć bez znajomości poprzednich, żeby kupować i brać, a poprzednie się przeczyta, jak już znowu będą w sprzedaży. Powiem wam tak, niby tak, ale nie do końca. Ten komiks można czytać bez znajomości poprzednich, ale nie polecam tego robić. W tym tomie występują bohaterowie, których poznaliśmy wcześniej i nie będziecie czerpać pełnej przyjemności z lektury. Nie wyłapiecie tych wszystkich smaczków i nie do końca wszystko zrozumiecie tak, jak powinniście. Ja bym wam polecała kupić, póki jest, ale przeczytać dopiero po lekturze poprzednich. Ja się bawiłam kapitalnie. Ten komiks to zwariowana zabawa, jest okraszony genialnym humorem, leje się w nim krew, więc nie jest to lektura dla dzieci. Rzecz się dzieje w fantastycznym świecie, w którym występują gadające zwierzęta i inne stwory, które mają niesamowite przygody. Wszystko to zostało przedstawione dziecinną kreską, ale nie jest to komiks dla dzieci, nie dajcie się zwieść.
Ja ten komiks bardzo, ale to bardzo polecam. Kupujcie, póki jest dostępny i świetnie bawcie się przy jego lekturze. Duży format, twarda oprawa, obwoluta, można go dorwać za niecałe sto złotych. Bardzo serdecznie polecam. Piekna to komiks, który niewątpliwie został pięknie wydany. Ale czy jego zawartość jest równie śliczna i wspaniała? Jest to współcześnie napisana baśń dla dojrzałego czytelnika. Jego akcja rozgrywa się w czasach, gdy żyli rycerze jeżdżący na koniach, kiedy królowie i książęta mieli własne wspaniałe zamki. Jest to opowieść o brzydkiej, śmierdzącej rybami dziewczynie, której największym marzeniem było stać się piękną, by inni już nie myśleli o niej z odrazą, by nie krzywili się na jej widok. Ponieważ jest to baśń, jej marzenie się oczywiście spełnia. Pewna wróżka sprawia, że inni postrzegają ją jako niesamowicie piękną kobietę, ucieleśnienie najskrytszych marzeń. Nie chcę wam więcej zdradzać z fabuły, mogę wam powiedzieć, że Piekna wzbudziła zainteresowanie wszystkich mężczyzn w okolicy i nie było to zdrowe zainteresowanie. Tak zaczyna się pełna przygód historia Pięknej. Komiks ten czyta się bardzo dobrze, szybko i wzbudza wiele radości. Bawiłam się kapitalnie i często parskałam śmiechem, jacy ci mężczyźni potrafią być głupi i do jakich czynów są zdolni tylko po to, by posiąść przepiękną kobietę. I jaką zazdrość i nienawiść potrafi wzbudzić czyjaś uroda u innych kobiet. Moim zdaniem kreska jest ładna, wystarczająco szczegółowa, fajnie oddaje emocje bohaterów, jest czytelna i po, po prostu ładna. Mi w ogóle nie przeszkadza fakt, że nie jest wielobarwna i że ma tylko jeden dodatkowy kolor oprócz czerni i bieli. Jeśli lubicie przyjemne, dobrze napisane baśnie o miłości, z morałem i z bardzo ciekawym zakończeniem, które jest istną wisienką na torcie, to jest to komiks dla Was. Nie jest to wybitna pozycja, ale świetnie umila czas i lektura daje dużą przyjemność. Twarda oprawa, duży format, dostępny za niecałe siedemdziesiąt złotych. Polecam. Sergio Toppi to artysta, z którym wcześniej nie miałam do czynienia. Nigdy bym nie usłyszała tego nazwiska, gdyby nie Łukasz z kanału Co ja patrzę. Serdecznie Cię pozdrawiam. Jakiś czas temu Łukasz zamieścił film o komiksie tego autora, ale w języku angielskim, którego nie znam, więc nieszczególnie mnie tym komiksem zainteresował.
Ale gdy tylko ukazał się ten tytuł w zapowiedziach, od razu przypomniałam sobie, że na kanale Co ja patrzę był bardzo pochlebny film o tym autorze. Więc zakup był oczywisty, musiałam przekonać się na własnej skórze, czy Łukasz ma rację i czy ten autor naprawdę jest taki dobry. Ten komiks to zbiór krótkich opowiadań, nie mających ze sobą nic wspólnego, każde o czym innym, opowiadające inną historię. No dobra, te opowiadania mają pewną cechę wspólną. Są rewelacyjne i każde opiera się na genialnym pomyśle na fabułę, ale o tym później. Sięgając po ten tytuł nie miałam zbyt wygórowanych oczekiwań. Byłam zaintrygowana i ciekawa, myślałam, że to będzie raczej przyzwoity komiks z niezłą fabułą, oryginalnie zilustrowany, ale że to nic wybitnego. Myliłam się. Po pierwsze, kreska. Na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że te rysunki są takie sobie. Ładne, ale to nic szczególnego, ot takie tam czarno-białe bohomazy. Te opowiadania powstały w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, oprócz jednego ostatniego, które powstało w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim. Liczą sobie one po czterdzieści lat i więcej, więc można powiedzieć, że są stare. A te ilustracje są dużo lepsze niż niejedne zamieszczone we współczesnych komiksach. Rysunki są szczegółowe, bardzo dobrze i czytelnie przedstawiają daną scenę. Świetnie oddają emocje bohaterów, bardzo ładnie odzwierciedlają otaczającą naturę. Ale nie to jest w nich najlepsze. Kadrowanie, zabawa perspektywą, wzajemne przenikanie się poszczególnych rysunków. Tego się nie da opisać, to trzeba zobaczyć, by zrozumieć. Każde opowiadanie, każda strona, każdy kadr to uczta dla oczu. Tego komiksu się nie ogląda, ani nie czyta. Nim należy się napawać, powoli przewracać strony, by żaden szczegół nam nie umknął, byśmy niczego nie przegapili. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że rysunki w komiksie pełnią dla mnie drugorzędną rolę. Dla mnie najważniejsza jest fabuła. Po drugie, fabuła. Każde opowiadanie ma w sobie coś z fantastyki. Występuje tu wiedźma, gadające stworzenia, bohaterowie legend i mitów. Te historie są baśniowe, fantastyczne i niepokojące. Pomimo tego, czytając je, odnosimy wrażenie, że to wszystko mogło wydarzyć się naprawdę. Autor tak napisał te opowiadania, by czytelnik poczuł silny niepokój. Czy to fikcja? Czy to wydarzenie naprawdę miało miejsce?
Przede wszystkim jest to krótka forma opowiadań, więc w ten sposób nie każdemu musi przypaść do gustu. Te historie często mają otwarte zakończenie, pozostawiają czytelnika w zadumie, nie zawsze zaspokoją ciekawość. Pozwalają na to, by samemu sobie dopowiedzieć dalsze losy bohaterów. Przekaz nie jest podany na tacy. Czytelnik sam musi wyciągnąć wnioski po lekturze. Ja jestem tym komiksem zachwycona. Powstał on wiele lat temu, a w najmniejszym stopniu się nie zestarzał. Pod wieloma względami jest lepszy od współczesnych komiksów. Czytając go miałam wypieki na twarzy i z niecierpliwością czekam na kolejne tomy. Jednak jestem przekonana, że ten tytuł nie każdemu przypadnie do gustu. Jest to produkt z wysokiej półki, ambitny. Komiks jest w twardej oprawie, powiększonego formatu, dostępny za około dziewięćdziesiąt złotych. Bardzo serdecznie polecam. Moi kochani, to już wszystko, co mam wam do powiedzenia na temat tych trzech zarąbistych komiksów. Dziękuję za to, że razem spędziliśmy czas. Trzymajcie się cieplutko i do kolejnego zobaczenia. Hejka!